Kto może być tym właścicielem świata? Właścicielem w cudzysłowie, proszę Państwa, bo oni nie mają większości. Nie są właścicielami, tylko wiedzą, jak tym manipulować przez system giełdowy i system łapówek. I robią to na całym świecie. Mamy tutaj, możecie Państwo znaleźć ten artykuł, macie tutaj tytuł, znajdziecie sobie wypłynęły nagrania, to jest nagranie O'Keefe Media Group, rekruter BlackRock został nagrany, jak tłumaczy, jak działa, jak działa ta korporacja. Cytaty z tego kilkuminutowego nagrania to takie, że senatorzy, na przykład amerykańscy, są cholernie tani. Masz dziesięć kawałków, możesz kupić senatora, twierdzi pan rekruter. W prawdopodobieństwie najbardziej bezwstydnym opisie korupcji, przekupstwa ze strony ich własnej firmy, jaki kiedykolwiek słyszeliśmy, komentują dziennikarze z O'Keefe. Możesz wziąć tę cholerną tonę pieniędzy i kupować ludzi. Ja pracuję dla firmy o nazwie BlackRock. Nie chodzi o to, kto jest prezydentem, ale kto kontroluje portfel prezydenta. Można było kupić swoich kandydatów. Po pierwsze są senatorowie, ci faceci są cholernie tani. Masz dziesięć tysięcy, możesz kupić senatora. A dam ci teraz pięćset tysięcy. Nie ma znaczenia, kto wygra. Oni są w mojej kieszeni. A nasuwa się pytanie, czy BlackRock tylko ogranicza się do kupowania wpływów w Stanach Zjednoczonych, czy też w innych krajach, na przykład takich jak Polska. Pan rekruter Varley dodaje, Ukraina jest dobra dla biznesu. Wiesz o tym, prawda? Rosja wysadzi ukraińskie silosy zbożowe, a ceny pszenicy pójdą w górę. Ukraińska gospodarka to rynek pszenicy. Cena chleba idzie w górę. To fantastyczne, jeśli handlujesz chlebem, bo więcej za niego kasujesz, jak rozumiemy. Zmienności stwarzają okazję do zarabiania. Proszę Państwa, ustabilizowany rynek, ustabilizowany rynek, struktura własności w jakimś kraju nie daje takich możliwości do zarabiania. Trzeba wprowadzić zmiany, przemieszać, migrację zrobić. Zawsze coś na tym ci, którzy to zaplanowali, zarobią. A oczywiście rządy w poszczególnych krajach jakoś tak idą na rękę, idą na rękę. Wbrew interesom własnych obywateli. Proszę Państwa, Otworzyła się fabryka Pepsi w Polsce. Pan premier Morawiecki z dumą to nam odtrąbił. Sprawdźmy, kto włada Pepsi. Proszę Państwa, firma BlackRock ma siedem przecinek sześć procent udziału w Pepsi. Firma Vanguard Group ma osiem przecinek dziewięć procent. Przy czym BlackRock ma ileś własności w Vanguard. Panie Morawiecki, <laughs> niech pan powie, czy pan to uzgadniał z kimś? A jakie były uzgodnienia? Bo panie, no tu facet z BlackRock mówi, że on to kupuje te wpływy i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to jest, to jest bardzo zastanawiające. No, prezydent Zełenski też zaprosił firmę BlackRock do inwestowania na Ukrainie, a no, ważny człowiek w firmie BlackRock w rozmowie prywatnej, popisując się troszkę oczywiście, twierdzi, że zmienności dają okazję do zarabiania pieniędzy. Jak będą zbombardowane silosy, to będzie zarobek. To jest naprawdę wszystko logiczne i daje podejrzenia, panie Morawiecki. A pan powinien odpowiadać na te pytania, a nie tam, że jakieś pomówienie czy coś tam. Nie, panie Morawiecki, to się dzieje. Ja bym chciał wiedzieć, czy dzieje się też w Polsce. Czy są jakieś naciski. Proszę Państwa, dziwne sytuacje się dzieją. Jak wiecie, <clears throat> batyskaf zaginął na początku, tam ileś dób szukali tego batyskafu. Batyskaf miał być taką łodzią, która bogatych ludzi na wycieczkę zabierze. Mieli oglądać Titanica, zatopionego Titanica na czterech kilometrach, jak wszyscy wiemy, on tam leży. I załoga zginęła, tak, tego batyskafu. Tam czterej ludzie czy pięcioro. Zwróćcie Państwo uwagę, kto tam zginął. No, ten instruktor nurkowania, nieistotne, ten miliarder, nieistotne, choć uważam, że był agentem. Jak ktoś tak po całym świecie jeździ, to, to, to daje jakieś tam podejrzenia. Ale zastanówmy się nad tym pakistańskim miliarderem i jego synem. Proszę, sprawdźcie, czym się zajmował pakistański miliarder.
I akurat z synem, tak, z dziedzicem, tak, został zmiażdżony przez ogromne ciśnienie na głębokości czterech kilometrów. Proszę Państwa, facet zajmował się produkcją amoniaku. Jak wiemy, ostatnio rurociąg z amoniakiem z Rosji do Odessy został wysadzony. Teraz facet, który produkuje duże ilości amoniaku, nie żyje. No to co? Ceny amoniaku pójdą do góry, tak? Panie z BlackRocka, tak to się dzieje na rynkach? Oprócz tego pakistański biznesmen zajmował się produkcją nawozów dla rolnictwa. Jak wiemy, na Ukrainie też jest problem z nawozami. Nagle w Polsce, proszę Państwa, produkcje są wygaszane w różnego rodzaju zakładach azotowych. Nagle cena skacze kilkukrotnie dla rolnictwa, a właściciel wraz z dziedzicem zmiażdżony na dnie oceanu takiej firmy. A poza tym jeszcze zajmował się gazociągami, gazociągami, transportem gazu. Jak wiemy, Pakistan tam ma związki z Rosją. Proszę Państwa, to jest wszystko bardzo zastanawiające. Jacy ludzie. Ja, ja uważam, że oni nie tylko kupują polityków, ale i skoro są tak niemoralni, że są w stanie kupić kogoś, to może i są w stanie zabić kogoś. No ale w mediach nam powiedzą, że to kto inny jest zupełnie bandytą. Że my teraz jesteśmy w, demokra- w demokracji żyjemy, że, że u nas nie ma więźniów politycznych i tak dalej. U nas jest za dużo trupów politycznych. To jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja.